Wszystko wskazuje na to, że do końca lipca zostanie zakończona przebudowa ulicy Staszica w Bolesławcu. To jedna z najbardziej newralgicznych ulic w mieście. Dochodzi tu często do kolizji. Dlatego przy okazji remontu powiat postanowił dodatkowo zainwestować w sygnalizację świetlną na skrzyżowaniu ulicy Staszica z Góralską.
Skrzyżowanie ulicy Staszica, czyli drogi powiatowej z ulicą Góralską, czyli z drogą miejską, ona to jest tradycyjnie już od lat duży problem, jeśli chodzi o ilość kolizji. Nie mówimy tu o wypadkach, bardziej o kolizjach. To jest oczywiście spowodowane tym, że w tej części miasta umiejscowiona jest i szkoła średnia, mówię o drugim liceum, i szkoła podstawowa. To powoduje duże natężenie ruchu, szczególnie w określonych godzinach, szczególnie w godzinach porannych. I postanowiliśmy poprawić bezpieczeństwo w tej części miasta właśnie przez montaż sygnalizacji świetlnej.
Przebudowa ulicy Staszica to jedna z największych tegorocznych inwestycji drogowych powiatu bolesławieckiego. Łącznie samorząd remontuje obecnie dwanaście odcinków swoich dróg w Bolesławcu i okolicach.
W mieście Bolesławiec ta przebudowa dotyczy ulicy Gdańskiej, która już jest zakończona, ulicy Staroszkolnej, tam jest budowa odcinka nowej drogi, ulica Staszica i droga rowerowa przy ulicy Kosiby, która łączyć się będzie z drogą rowerową wykonaną przez gminę wiejską Bolesławiec. To jest droga rowerowa z miejscowości Łaziska właśnie do Bolesławca.
To zaledwie pierwszy etap remontów drogowych, które powiat bolesławiecki zaplanował na ten rok. Powiat ma w planach kolejne remonty, nie tylko dróg, ale i chodników. Warunkiem jest pozyskanie dofinansowania na planowane inwestycje.
Teraz przygotowujemy aplikację o pozyskanie środków z tak zwanego Polskiego Ładu, czyli programu inwestycji strategicznych na przebudowę i budowę chodników przy ulicy Jeleniogórskiej, na następny etap przebudowy ulicy Staszica, bo ten odcinek to jest dopiero pierwszy etap tego zadania. Chcemy również pozyskać pieniądze na realizację zadań na terenie powiatu bolesławieckiego, na terenie gminy Osiecznica, gminy Warta Bolesławiecka, gminy Nowogrodziec i gminy Gromadka i oczywiście gminy wiejskiej Bolesławiec.
Starostwo powiatowe w ostatnim naborze pozyskało blisko piętnaście milionów na budowę nowych dróg, nowych, e, nowych chodników. E, to bardzo cieszy. Cieszę się, że te środki trafiają do powiatu bolesławieckiego, że trafiają na ziemię bolesławiecką, e, ale również e, liczę na to, że w najbliższym czasie te środki również dalej będą trafiały, bo przed nami kolejne nabory. Akurat jest rozpoczęty nabór na, dla tak zwanych gmin i powiatów popegeerowskich. Liczę, że również w tym naborze powiat bolesławiecki, ziemia bolesławiecka uzyska kolejne środki.
Poseł Szymon Pogoda duże nadzieje wiąże też z ogłoszonym właśnie naborem wniosków w ramach rządowego programu inwestycji strategicznych, który skierowany jest do wszystkich samorządów. Oznacza to, że trzy wnioski może złożyć każda gmina, każdy powiat i każde województwo. Nabór, który ruszył dwudziestego lipca, potrwa do szesnastego sierpnia. W tym roku na poprawę dróg i chodników w powiecie bolesławieckim samorząd wyda około siedemnastu milionów złotych.